Cześć, tu Grania. Drodzy Państwo, zdecydowałam się nagrać odcinek informacyjny o tym, co postanawiam zmienić na moim kanale. I w wyniku moich przemyśleń na temat moich rozgrywek, sposobu grania oraz mych mocy przerobowych, nie chcę powiedzieć, że jestem zmuszona, bo nie jestem, ale jednak chcę wprowadzić pewne zmiany. Często nagrywałam w weekendy, a teraz <laughs> przez moje życie prywatne te weekendy się skończyły. Nie mówię, że to źle, bo wyrwałam się ze szponów singielstwa, ale simsiki niestety odeszły na dalszy plan. Jakie zmiany planuję? Po pierwsze, ilość rozgrywek z trójki. Uwielbiam trójeczkę i moja miłość do niej raczej nigdy nie zgaśnie, lecz bywają momenty, że to światełko niekiedy pali się troszeczkę słabiej, a szczególnie jeśli chodzi o rozgrywki, w które się nie wciągnęłam tak jak powinnam i na pewno było to widać chociażby po częstotliwości publikowania filmów na kanale. Doszłam do wniosku, że pewne serie, które jakby nie było lubię, ale tylko lubię, blokują mój czas, który mogłabym poświęcić na serię, którą kocham i której nie mam zamiaru przestać nagrywać. Chodzi o serię lawendową i chciałam, aby odcinki nie miały nieoczekiwanych przerw trzytygodniowych, co czasami się zdarzało i chyba właśnie teraz także się znowu zdarzyło. Dlatego, drodzy Państwo, postanowiłam definitywnie zamknąć wszystkie pozostałe serie w Simsach trzy. Decyzja zapadła, bo mam plan, którego chcę się trzymać. I jest to plan na drugą połowę bieżącego roku oraz myślę, że na kolejny rok także. Plan wygląda następująco. Na kanale będą pojawiały się trzy typy filmów. Zostaje jedna seria w The Sims trzy. Jest to seria lawendowa. Następnie raz na jakiś czas, terminarz tutaj nie jest zbyt sztywny, pojawi się speed build. Lubię budować i meblować domki, to znaczy najbardziej lubię meblować, ale budowanie też może być. Ale takie odcinki pochłaniają dużo czasu i ja muszę mieć do tego wenę i odpowiedni dzień, więc one nie będą zbyt częst-, częste. Niemniej jednak, <laughs> jak już uda mi się coś takiego nagrać, to mam youtuberską satysfakcję, dlatego z takich filmów nie chcę rezygnować na pewno. Trzecie okienko to The Sims cztery. Oj, moja przygoda z tą grą jest jak słomiany zapał i niespełniona aspiracja. Zaczynam, zapowiadam i nigdy nie kończę. Nie dojdę nawet do połowy. To jest tak, jakby otworzyć książkę i przeczytać tylko wstęp, po czym odłożyć na półkę, zostawić na pastwę kurzu, aby nigdy do niej nie wrócić. Do tematu wrócę, <laughs> ogólnie nie do tematu kurzu, ale do tematu The Sims cztery wrócę za chwilę, a teraz jak na spowiedzi wytłumaczę się, z czego postanowiłam zrezygnować, aby stworzyć, nie stworzyć, aby otworzyć się na mój nowy plan. Serii w Sims trzy mam kilka i o kilka za dużo. Po pierwsze Ziwa Bondę. Ostatni odcinek już nagrałam. Miał być to krótki powrót na wakacje, aby powspominać ze sentymentem to, co zawiesiłam już rok wcześniej. Planowałam pięć odcinków, wyszło mniej, nagrałam tylko trzy. Jak to u mnie bywa, jeśli chodzi o YouTube'a? Nagrywam mniej niż planuję i przepraszam za to. Proszę mnie nie słuchać, co ja obiecuję. Może to jest spowodowane tym, że też nie potrafię przyznać się przez sama przed sobą, że nie dam rady nagrywać tyle, ile chcę. A chcę, naprawdę chcę. I w ostatnim odcinku wspominałam o tym, że mam ustawioną za długą długość życia simów w The Sims trzy.
Co sprawia, że rozgrywki przeciągają się jak gluty, bo ja boję się, że nie będę potrafiła pożegnać się z simami, których lubię, ale koniec z tym. Postanawiam także nawet w lawendowej już wprowadzić zmiany w ustawienia gry, żeby te pokolenia zac- zaczęły mi się w końcu starzeć. Bo u mnie wcześniej, żeby to nastąpiło, to musi minąć z dwieście, chyba z dwieście siedemdziesiąt dni simowych, bo tyle żyją y, łącznie moi simowie. To jest zdecydowanie za dużo. A wracając do serii Ziva Bonde, w tej serii tak już jest wszystko po ptokach, bo się wypaliłam, jednak pewne czynniki także miały na to wpływ. Moi drodzy, miasto zaatakowała epidemia. Epidemia bombulków i bobasków. <laughs> To jest moja wina, bo nie wyłączyłam na czas story progression. Dla mnie to jest nauczka i teraz już wiem, że z tym modem trzeba uważać. Ja to wiedziałam, bo ja słuchałam rad, czytałam rady, ale nie wprowadziłam tego w życie. A ten mod był konieczny, aby po mieście latały czasami jakieś dzieci, a nie tylko dzieci moich simów, a moi simowie rozmnożyli się wtedy, dopiero wtedy, gdy dzieci sąsiadów już dorastały, więc potrzebne były nowe pokolenia. Więc uwaga, story progression można włączyć na jakiś czas i potem należy go wstrzymać, czego ja nie zrobiłam z roztargnienia. Dodatkowo, poza tym wszystkim Ziva Bonde jest to piękny świat stylizowany na Afrykę i piękni simowie, simowie stworzeni przez autora miasta zaczęli zanikać, a pojawili się randomowi, pomykający między zebrami w dresach albo frakach, a ja ich wszystkich przebierać nie będę. Druga seria, którą zamykam, to Adeline. W tym przypadku nie powiem, że dopadło mnie wypalenie, bo zdecydowanie to nie jest to. Odcinki pojawiały się za rzadko, poprzez to, że z moim czasem wygrywała inna seria, którą lubię i mam do niej największe serce, czyli seria lawendowa. W momencie, gdy pojawił się wolny czas Ivena, to ja stawałam przed wyborem, którego save'a odpalić i w tej walce wiadomo, kto wygrywał. Polubiłam tą simkę i fantastycznego psiaka korgiego, którego udało mi się stworzyć, ale nie doprowadziłam rozgrywki do momentu, kiedy będzie się coś działo. Niestety. Nie wliczam w te słowa dnia, kiedy na mój dom spadł meteor, ale wtedy nie nagrywałam akurat, tylko w sumie wrzuciłam sprawozdanie z sytuacji, co działo się na drugi dzień simowy. Więc efektu spektakularnego i tak nie było. Nie powiem, że nie lubiłam tej rozgrywki. Ja lubię wszystkie te, w których mieszkam na plaży, bo ja, moi drodzy ludzie, ja nie urodziłam się w szpitalu, tylko wyszłam z Morza Bałtyckiego, tak. Ja chyba już kiedyś coś takiego powiedziałam. Jednak to nie, <laughs> nie, jednak i tak to nie wystarczyło, aby wygrać w eliminacjach i przebić serię lawendową ze zwierzakami, a stawka była wysoka, gdy na kanale ma pozostać tylko jedna seria z The Sims trzy. I moi drodzy, kolejna seria, którą zamykam, to Eni. Niestety tak. Na rzecz wakacyjnej przerwy odrzuciłam ją w planach na trzy miesiące, aby wrócić do Ziva Bonde. Ale gdy chciałam nagrać ostatni odcinek przed przerwą, to nagle save się zawiesił. Niestety ekran ładowania zatrzymywał się w połowie i nie szedł dalej i nie poszedłby, uwierzcie mi, raz z ciekawości zostawiłam to na pół godziny i nic. No jedno wielkie nic i pupa. I nie będę kłamać, że podjęłam się próby powrotu do, do rozgrywki, bo tak nie było. Ostatnio miałam w sumie zawalony dysk C i po oczyszczeniu gra chodzi mi lepiej, mm, ale ja tego nawet nie odpaliłam. Nie wróciłam do serii Eni, nie spróbowałam, nie sprawdziłam, czy działa. Może by save się włączył, kto wie? Ja nie wiem, <laughs> ale ta sytuacja zbiegła się w czasie z decyzją o zawieszeniu większości serii w Simsach trzy. W sumie to rozgrywka trwała już długo, ale nie zakończyłam tego tak, jak chciałam. Eni zdobyła najwyższy poziom kariery piosenkarki. W pewnym sensie udało jej się ułożyć życie, ale została jedna sprawa do załatwienia, której nie zrobiłam, a mianowicie ślub z Olafem. Ten zacny sim, który zaopiekował się nią, gdy była w ciąży z perspektywą życia samotnej matki, on nie dostał od niej na razie nic oprócz dachu nad głową i pasierba. Nie spłodził własnego potomka i na tym etapie historia się skończyła i ja to niestety tak pozostawię. No i to by było tyle w temacie Simsów trzy. I na zwieńczenie bramka numer trzy, czyli Sims cztery. <laughs> Bramka trzy i Sims cztery. Nie ma, nie ma bramki numer cztery, <laughs> Simsy cztery są w bramce numer trzy. Jak zawsze lecę do tej odsłony gry z wielkim zapałem, to kończy się to tak szybko jak wypalana zapałka. Mimo tego, że mój proces przekonywania się do tej gry nadal trwa, to z podziwem oglądam, jak polscy twórcy potrafią z tej rozgrywki zrobić coś naprawdę pięknego, co nigdy mi jeszcze nie było dane. Zawsze kończyłam na tym, że stwierdzałam, że ja chyba nie umiem w to grać, albo ja nie lubię w to grać, ale przekonałam się już do czwórkowej grafiki i staram się powoli zrezygnować z modów alfa, co dla mnie jest krokiem milowym. Zawsze czepiałam się z grafiki w czwórce. Brak kolorów i możliwości swobodnego nadawania tekstur zablokował mnie na długi czas, ale nie chcę w tej kwestii już teraz narzekać, bo człowiek rozumnym stworzeniem jest i może, a nawet powinien czasami zmienić zdanie i grafika gumowa zaczęła mi się podobać, bo nie czuję się jak w symulacji życia, tylko jak w bajce animowanej. Tak, ostatnio mi coś takiego przyszło do głowy i myślę, że ta myśl jest dobra. Ale do rzeczy. Często próbowałam coś zacząć i kończyło się po dwóch, trzech odcinkach i wtedy zrozumiałam sens przez duże S wyzwań i challenge'y. Jak w trójce nie potrzebuję zadań, bo gra mnie zaskakuje i toczy się często sama w nieoczekiwanym stylu, to w Sims cztery, jeśli nie miałam pomysłu, kończyło się na niczym, po prostu na niczym. I gra się kończyła, zanim zaczynało się coś dziać. Ale to też wynikało, myślę, że z, z, że z mojego braku doświadczenia. Ale, moi drodzy, postanowiłam jeszcze raz spróbować rozgrywki w The Sims cztery, a jak się nie uda, to niech mnie piekło pochłonie.
<laughs> Nie, dobra, może to za mocne. Jeśli teraz się nie uda, to będzie moja chyba ostatnia próba, ale pokładam w tym wielkie nadzieje, bo ja nie próbowałam jeszcze wyzwań, a z wyzwania w Simsach cztery mają sens. Przez duże sy. Tak, wyzwanie, wyzwanie, wyzwanie. Ale jakie wyzwanie? Co to będzie? Moi drodzy, nic nadmiernie ambitnego, abym mogła sobie poradzić. Wyzwanie not so berry. Wydało mi się do tego idealne. Popularne, wiem. Dużo jest tego na YouTubie, wiem. Ale zasady wydają mi się tak oczywiste i tak ciekawe, że chcę spróbować. I nie dziwię się, że to wyzwanie jest na-, popularne na YouTubie, bo myślę, że na to zasługuje i też nie jest jakoś takie nazbyt skomplikowane, a można z tego zrobić naprawdę fajną rozgrywkę. I podpiąć pod to jakieś takie różne fajne, ciekawe historie. Tak, plan mam w głowie, mam nadzieję, że mi się to uda. I wiem, że pojawiło się już Not So Berry dwa, czyli nowe wyzwanie w tej tematyce, ale ja pozostanę przy tak zwanym starociu, bo ja Bo ja lubię starocie i nie przejdę do kolejnej części, jak nie poznałam jeszcze podstaw. Więc proszę o wyrozumiałość. <laughs> I myślę, że moje niewielkie doświadczenie w tej grze, ale chęci poznania pozwolą mi na, rozgry- na rozgrywkę, której w końcu nie porzucę. Na, na razie nie podaję dokładnego terminu, kiedy się pojawi, bo czekam, aż będę gotowa, ale myślę, że na jesieni. Mam nadzieję, moi drodzy nieliczni, nieliczni widzowie, że uznacie moje plany za przystępne i akceptowalne. Jeśli chodzi o te wszystkie serie, które właśnie zamknęłam, to proszę o wyrozumiałość. W sumie to pokładam w tym planie wielkie nadzieje, choć ja zawsze pokładam w czymś, co wymyślę, wielkie nadzieje i nie zawsze się to udaje, ale tym razem jestem bardzo zdecydowana i mam nadzieję, że wszystko się uda. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.